Chciałam się z Wami podzielić historią moich perfum. Moimi ulubionymi perfumami była Vanilla Fields. Miałam jedne maleńkie perfumy, za które dałam kiedyś bardzo dawno temu sporo pieniążków i sobie trzymałam te perfumy na szczególne okazje. Yy, zdarzyło się tak, że w pewnym momencie, kiedy po nie sięgnęłam, okazało się, że perfumy po prostu wyparowały. Byłam bardzo zła, ponieważ ciężko byłoby je dostać, ale jeszcze bardziej byłam zła na to, że nie wykorzystałam ich wtedy, kiedy mogłam to zrobić. I od tamtego czasu, za każdym razem, kiedy coś odkładam na później, przypominam sobie o tych perfumach. Przypominam sobie o tej szansie, którą przegapiłam przez to, że czekałam na coś spektakularnego. Teraz jest tak, że jeśli się coś mi nadarza, jeśli jest jakaś sytuacja, którą mogę wykorzystać, jakaś okazja do spotkania się z kimś, jeśli jest jakaś okazja, nie wiem, na zakup czegoś, odwiedziny jakiegoś miejsca, yy, obejrzenie fajnego filmu, fajnej książki, ja na to po prostu nie czekam. Za każdym razem przypominają mi się te moje perfumy, których nie wykorzystałam na czas. I teraz z tego czasu korzystam jak tylko mogę.